Na samym początku pragnę zaznaczyć, że Sebastian Lach i James Turner zrobili bardzo podobne tematycznie filmy do mojego, który pokażę wam już za sekundę. Także jeżeli chcecie obejrzeć, to bardzo, bardzo mocno zapraszam do obejrzenia. Linki macie w opisie, a w tym momencie zapraszam was na moje wideo. Miłego oglądania. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo. Wow, jaka głośność. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie w The Sims 4. Niedawno, czekajcie, muszę to przyciszyć. Niedawno The Sims 4 obchodziło swoją piątą rocznicę wydania i od tego czasu w grze zmieniło się naprawdę wiele rzeczy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak w ogóle wyglądały The Sims 4 wcześniej, dlatego dzisiaj sam ja zobaczę razem z wami, jak wyglądała nasza gra w dniu premiery, bo właśnie taką wersję obecnie mam zainstalowaną na swoim komputerze i zobaczymy, ile się zmieniło, ile zostało dodane, jak bardzo nasza gra się zmieniła. No to cóż, zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, na samym początku po pobraniu widzieliście ten pierwszy ekran ładowania, który był kryształkiem. I teraz widzicie rzeczy, które mam dostępne w moich Simsach 4. Jeżeli mam edycję limitowaną oczywiście, bo jest takowa prawda. Dobrze, także przeklikajmy sobie to wszystko i zobaczmy, co tu się dzieje. Jak widzicie, nie mam połączenia, bo Simsy nie pozwoliły mi na to, żebym zagrał w nie połączając się, bo wtedy wymagały ode mnie aktualizacji. Ja tej aktualizacji nie chciałem, także tak to wygląda. Mamy jakąś strasznie dziwną rozdzielczość w ogóle, jak to wygląda? Wszystko dobra, tutaj na razie jest. Od razu sobie ustawię kamerę z The Sims 3. Na wejściu mieliśmy taki ekran, <laughs> kochani, wejściowy, taki interfejs, na którym pojawili się Simowie w takiej dosyć słabej jakości z tego, co tutaj widzę. No ale dobra, zacznijmy sobie grę. To była gra zaraz po premierze, to była właśnie wersja gry zaraz po premierze, więc mogło tu się pojawić dużo błędów. Jesteśmy w aplikacji Stwórz Sima, no i będziemy mieli oczywiście wskazówki i samouczki, my oczywiście to wszystko pamiętamy. Zacznijmy od nazwania naszego Sima, nie wiem, zrandomizujemy go sobie jakoś, obojętnie, niech to będzie obojętnie kto, może jakaś kobieta, najzwyklejsza, jakieś tylko jej spodnie zmienimy, żeby wyglądała jak człowiek i na jakieś takie jeansowe i jest ok. Dajmy ci imię, będziesz Genowefą graczem, oczywiście gracze standardowo, na początku mamy aspiracje, których jest oczywiście mniej, ale aspiracje dochodzą w dodatkach. Oczywiście zupełną małą ilość cech, cechy i tak dalej też dochodzą w dodatkach, dlatego to może tak dla nas dziwnie wyglądać. No i nie mamy randomizatora tutaj, który też doszedł ostatnio w aktualizacji. Mamy też galerię, którą mogę wam tak pokazać. Oczywiście na szybko galeria jakoś bardzo się nie zmieniła, jak widzicie zresztą, tylko troszeczkę zmian tutaj się poczyniło, troszeczkę inaczej to wygląda, ale nie są to jakieś ogromne zmiany. Mamy filtry i tak dalej, i tak dalej w parcelach, w pomieszczeniach, w rodzinach i tak dalej. No tutaj zbyt wielu ciekawych rzeczy nie ma. Mogę obejrzeć swój profil? Nie mogę, bo musiał się połączyć. Pewnie nie dam rady się połączyć. Albo jak się połączę, to każe mi zaktualizować grę.
Pozostań bez połączenia. Tak jak widzieliście właśnie. Dobrze, przejdźmy naszą Genowefą do naszych światów, zobaczmy, co tam się dzieje. No i ten ekran ładowania, który jest dla mnie hitem po prostu. O Boże, zapomniałem, że kiedyś mapa Simsów wyglądała tak. O nie, gadajcie. I światy były tutaj, nie było wybierania światów, tak wiecie, w takiej zupełnie odmiennej kategorii, w zupełnie odmiennym interfejsie, tylko wybierało się tak po prostu z góry. Mamy wierzbową zatoczkę, mamy oazę zdrój i możemy sobie wybrać jakiś dom. Standardowo myślę, że pierwszy dom, jaki wybieraliśmy, to zawsze był któryś z tych. Więc w moim przypadku to mógł być ten dom, więc wybierzmy go, niech będzie wyposażony i zobaczmy, jak to wszystko działa. Standard, nie mogę się nadziwić temu ekranowi ładowania, jaki teraz mamy o wiele, wiele lepszy ekran ładowania, ale ten był i tak ciekawy. Dobrze, oczywiście mamy wszystkie samouczki i tak dalej. Boże święta, jak ta gra, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ta gra wygląda totalnie inaczej. O nie, i jakieś takie, nie wiem, poprawki graficzne to musiały zejść, nie wiem, czy widzicie przy oknach takie tutaj krawędzie niewygładzone i rzeczy na przykład takie, że nie ma tego na ultra przechodzenia pięknego światła. No wygląda to zupełnie inaczej. Sterowanie ścianami, te dachy jakoś tak dziwnie wyglądają. Jeny. Ostro tu się dzieje. Co my tutaj mamy? O, jakaś dziwna ikonka aspiracji. Co to ma być? Mamy pracę, mamy tutaj umiejętności, związki, simologię, Genowefa gracz. Oczywiście nie mieliśmy wtedy drzewa genealogicznego, nie mieliśmy basenów, nie mieliśmy małych dzieci. Tu w ogóle jakiś znaczek pauzy, którego teraz nie ma. Potrzeby się jakoś mocno nie zmieniły. Inny wygląd obiektów. Nie wiem, czy to zauważacie, obiekty były pod innym kątem przełożone wtedy, inaczej je było zupełnie widać. Teraz wygląda to o wiele lepiej. Mamy bardzo, bardzo, bardzo mało tych rzeczy. No i tak jak mówiłem, nie ma zmywarek, basenów, małych dzieci, czego tutaj jeszcze nie ma. No naprawdę wielu rzeczy. Nie ma aktualizacji gender, nie ma nic takiego, jest tutaj totalnie mała ilość wszystkiego. No nie wierzę po prostu. Nie wiem, czy wiecie, ale kod BB. Może wpiszmy sobie najpierw testing cheats on po prostu. I nie wiem, czy wiecie, ale kod BB Move Objects kiedyś nie działał. Po prostu nie działał i nie można było go użyć. No zobaczcie sobie, trzymam sobie z altem coś. Teraz mogę tak, ale już tutaj nie mogę tego postawić na przykład. Więc kod po prostu, no nie, to jest okropne. Dobra, okej, ja nie chcę tego oglądać, już idź sobie tutorialu, idź sobie, idź. Nie wiem, co ja musiał postawić, jakiś taki kwiatek, nie, po prostu. I tutaj mogę go sobie normalnie postawić, tak, ale... Gdzie on zniknął? Dlaczego nie mogę? Dziwne. O, nie mogę tego tak przestawić tutaj na alcie, czy nie wiem, zrobić jakiejś dziwnej rzeczy, typu tu wstawić, bo po prostu Move Objectsa nie ma totalnie, to jest totalnie dziwne, ja nie mogę po prostu. Ja wiem, że można szukać, wiem, że jest dużo nowości, które w Simsach się pojawiły. Wyposażenie rodziny, super, świetnie, nie pokazuj mi się tutorialu, tak, wiem, że mam kamerę. Dobra, to może przejdźmy gdzieś, nie wiem, sobie do parku i poznajmy kogoś, zobaczmy, co tam można zrobić. Simsy przeszły długą drogę, nie oszukujmy się, a w ogóle nie, się klikało, po prostu się przenosiło, nie trzeba było tam nic kliknąć dalej, tylko klikasz i już przechodzisz, totalne, totalne zero.
Park, oczywiście. Kogo my tu mamy? Bob Pancakes. Dlaczego ty tutaj w ogóle grzebiesz w śmieciach? To ja nie wiem. Przyjaznie się z nim powitaj może. Czemu idziesz do kibelka? Przecież nawet nie chcesz siku. Nie rozumiem tego. No ale dobrze. Też inne jest zdjęcie Boba. Nie wiem, czy widzicie. Jest jakoś tak z innej strony jego zdjęcie zrobione, pokazane.
Ah, Sol Sol.
Cześć Bob. Co możemy z tą zrobić? Czy nie mamy jakichś interakcji zwykłych? Nie, no, zapytaj, jak minął dzień. Oczywiście interakcje związane z emocjami. Nie wiem, co możemy tutaj ciekawego z tobą zrobić. Poplotkować. Nie mamy na pewno leżenia i patrzenia na chmury, bo wtedy wiem, że bardzo dużo się...
Siglona.
Bardzo dużo. O Jezu, Bob jest pewny siebie, <laughs> jak dziwnie. I ten jakiś jego kryształek jest jakiś dziwny, inny, widzicie, w porównaniu do niej, nie wiem, o co chodzi. Wiem, że na pewno nie dało się tutaj patrzeć właśnie w chmury, bo to poprawia teraz bardzo, to poprawia interakcję między simami i cały ten pasek znajomości, więc popróbujmy może z nim tutaj poflirtować, coś ten teges, czy to działa, jak to działa w ogóle. W ogóle przepraszam was za moją myszkę, nie wiem, czy to słyszycie. Zaraz postaram się to wywołać. O!
Bakel Vanilla Frog.
Słyszycie to? Tak piszczy ta myszka, jak taka prawdziwa <laughs> myszka trochę. Także nie naciskam prawdziwej myszy, bo kilka osób już tak pytało się mnie o to. Po prostu wychodzi na to, że moja myszka jest jakaś popsuta i muszę kupić nową, także na razie no, z moją pikającą myszką muszę sobie tutaj poradzić. O nie, co ci się stało? Smutne słowa. No nie, straszne zjawisko i niezręczne spotkanie. No to nie możemy... Myślałem, że padał śnieg przez chwilę, widzieliście to? O, to co, jakieś świetliki chyba są, matko święta. To nieźle. Co jeszcze możemy zrobić? Woda w ogóle wyglądała jakoś dziwnie. Nie no, w sumie chyba tak samo. Tutaj wszystko jest ok. No oczywiście nie mieliśmy innych światów. O, to dziwnie wygląda. Łowić wszystko mogliśmy raczej. Takie rzeczy no były naturalne, ale było strasznie ogólnie mało rzeczy do roboty. Nie wiem, mieliśmy w ogóle jakieś kariery? Co, coś tutaj mogę podjąć jakąkolwiek karierę? Jak to wygląda teraz? Kulinarną? Aha. Pasek się na zielono świeci, no nie wiem, zostanie może w literackiej karierze. Tutaj też zupełnie inny panel tej kariery, nie było kariery freelancera, ani żadnych karier półotwartych, ani tych otwartych karier, więc trochę tego było. A raczej trochę tego nie było, trochę tego zabrakło. Zdecydowanie, nie wiem, może kogoś innego tutaj poderwijmy, na przykład Landgraba, to może nie Elizy Pancakes, bo jak widać, bo w tej wersji gry jeszcze był wierny. Co się z tą panią stało, czemu ona nagle się cofnęła? Co tam jest? Myślałem, że jakiś kryształek rośnie, ale to tylko kwiatek lilii. Wygląda to przekozacko, w sensie zupełnie inaczej. To jest jakiś w ogóle statek podświetlany, to jakaś lokomotywa.
Nie wiem, gdzie możemy jeszcze pójść. Pójdźmy sobie może do biblioteki. W bibliotekach były komputery, więc przejdźmy tam i zobaczmy, co tam można zrobić. Czy tam kogoś ciekawego spotkamy. Nie mogę się nadziwić temu ekranowi ładowania. On był taki dosyć oryginalny w porównaniu do tego szarego, szarego granatowego, który teraz mamy. Dzień dobry, witam w bibliotece. Komputery są. Oczywiście laptopów też nie było, to jest coś, co nie istniało. Więc poćwiczy sobie, dziewczyno, umiejętności literackie. Wiem, że jesteś smutna, no ale na razie póki co to nie ma co przeżywać tego. Jesteś na szczęście zadowolona, jeżeli chodzi o twoje potrzeby. I chciałbym, żebyś kogoś poderwała, bo chciałem wam pokazać ciążę, dziecko i tak dalej. Z tego powodu, że jak zresztą sami wiecie, nie było tutaj małych dzieci i nasze dziecko zamiast wyskakiwać do małego dziecka, takie niemowlę świeżo urodzone, stawało się od razu dzieckiem, co było dla mnie ogromnym szokiem, że w ogóle w grze w 2014 roku takie coś zostało wprowadzone, ale tak to wyglądało, także nie wiem. Ja wrócę może do was, jak nasza tutaj kochana Genowewka będzie w ciąży, albo przeniesiemy się do jakiejś innej rodziny, na przykład do Bobów Pancakesów, do pancake'ów naszych. Obiecałem już, że będę pancake'ami się zbytnio nie interesował, ale w sumie możemy sprawdzić, jak to wyglądało. Wyjść do menu głównego, tutaj nic nie ma. Pomoc? O, okej, chyba takie rzeczy są po prostu. No dobra, to po prostu zarządzajmy światami i idźmy, zróbmy dziecko pancake'om. O, zupełnie co innego. Jest taki przycisk play, jest przycisk budowania i co mamy jeszcze? Podróżowanie, wprowadzenie rodziny, eksmitowanie rodziny, zmienianie typu parceli, zarządzanie rodziną. To też się troszeczkę ten interfejs tego wejścia do rodziny zmienił. A czy ja mogę o nich przeczytać coś? Nie ma opisu rodziny? O, to dziwne. Nie powinno być opisu rodziny nigdzie? Chyba że jak kliknę play, to będzie opis rodziny. Nie ma opisu rodziny. No, to ciekawe. Dobra, ty jesteś głodna, ale pierwsze co bym chciał, to żebyście wy się postarali o dziecko i inna ikonka jest w ogóle starania się o dziecko. No cudownie. Czy ja mogę jakoś w opcjach ten tutorial wyłączyć? Czy to jest możliwe w ogóle? Tutaj nie. Nie, rozgrywka, wolna wola, tradycyjne menu, długość życia normalna, długa, krótka, sterowanie. No niestety nie mogę włączyć tutorialu, widzę. Nie, niestety nie jest to możliwe. Przykre. Dobrze, sprawdźmy, jak wygląda tutaj robienie dzieci. W tym przypadku oczywiście nowością było w czwartej części gry i rozgrywki to, że nasza simka mogła zrobić test ciążowy, że mogła karmić piersią, no ale było również efektem to tego, że małych dzieci nie było. Także mieliśmy karmienie piersią, mieliśmy test ciążowy, ale małych dzieci brak. Dobra, Eliska. Sprawdźmy, czy jesteś w ciąży zaraz po tym Barabara. Zróbmy test ciążowy, zobaczymy. Jest szczęśliwa, że Barabara się tutaj zrobiło. I czy jest za dwoje? Jest za dwoje. O, patrzcie, tutaj jeszcze... No, już myślałem, że brzuch nie rósł, ale brzuszek urósł. Jest taka podświetlona, na chwilę poświetliła się. I jak widzicie, nie poszła, bo powiedzieć tego Bobowi w ogóle, tylko raczej została tutaj, a w normalnej rozgrywce, no to raczej oni się chwalą. Jana jest materialistką, więc jej się kibel podoba, no i wracam do was, jak będzie poród. Oczywiście, jak wiecie, porodów nie było w szpitalu, bo Nie mieliśmy witaj w pracy, więc jedyne co mogliśmy rodzić to w domu. I nie było też komitetów powitalnych z tego co wiem w ogóle, więc nie wiem jak wy, ale ja totalnie mogę zauważyć zmianę w jakości mebli i wszystkiego. Zobaczcie jak te okna, jakie one mają ostre krawędzie tutaj i jaką w ogóle słabą rozdzielczość można powiedzieć. No, co tam za oknem takie zielone? Aha, to drzewo, okej. O nie, zobaczcie jak kiedyś wyglądał telefon. Wyłącz dźwięk w telefonie, przeglądaj sieć. O nie, wszystko było tak razem i nie wyglądało w ogóle jak interfejs telefonu. Czy jakie były usługi na przykład, możemy zobaczyć to zaraz, także wyjście z tej wanienki. Gosposia i dostawca pizzy. Ogólnie mam wrażenie, tak grywając już kilkanaście minut tutaj, że dużą zmianę przeszła słuchalność się simów. W sensie jak ja robię Bobowi to on po prostu po sekundach kilku tak wychodzi z tej wanny. Jak coś tutaj nie gra. Jakoś szybciej oni, mam wrażenie, reagują na moje polecenia. W Simsach, w późniejszych już po tych wielu aktualizacjach i mając wiele dodatków, zaczynało to się troszeczkę zacinać i bugować. Mam wrażenie, że teraz jest to troszeczkę poprawione, ale teraz naprawdę w tej takiej okrojonej totalnie podstawce Simowie zachowują się bardzo, bardzo dobrze, o dziwo. Kolejna ciekawostka to jest takowa, że również jakby zdjęcia potraw i w ogóle cały interfejs tutaj potraw się zmienił, jak widzicie zresztą, nie wiem, wygląda trochę inaczej, jest zupełnie większy w najnowszej części gry i tutaj pod innym kątem jakby te potrawy, ich zdjęcia zostały zrobione, tak można powiedzieć. A powiem wam, że Bob i Eliza się w ogóle nie zmienili, Bob nadal pierdzi jak opętany, a Eliza nadal jest złośliwa i Boba obraża, mimo tego, że jest w ciąży. Kiedyś też zapisy włączało się inaczej, mamy coś takiego jak wczytaj grę i nie było widać, jak nasi simowie wyglądają i co to jest w ogóle za gra, tylko mamy moja zapisana gra Pancakes i moja zapisana gra 2. Także wejdźmy sobie tak i nie było widać w ogóle, o co chodzi i takich zapisów kiedyś można było tworzyć miliony i nie było w ogóle wiadomo, o co chodzi, także dosyć ciekawe, nie powiem, że nie. Powiem wam szczerze, że jestem zdziwiony, jak dużą drogę The Sims 4 przeszło do tego, aby być w tym miejscu, w którym jest teraz, ale to powiem wam jeszcze na końcu filmiku, zobaczymy najpierw ten poród cały. No i udało mi się zacząć poród, udało się. Możemy urodzić oczywiście dziecko w szpitalu, ale wiadomo, że do tego szpitala nie pójdziemy, więc urodźmy sobie, ale nie musisz tego myć, Eliza, rodzisz w tym momencie, więc idź ty, dziewczyno, urodź to dziecko. Oni sobie oczywiście idą razem, bo chyba, nie, Bob poszedł z Elizą i czekamy, mamy dziewczynkę, niech to będzie Natalia Pancakes. Uj, mamy kolejną dziewczynkę, no to nawet mamy bliźniaki na odcinku. Bardzo ciekawie, mamy Maję i Natalkę. Cześć dziewczęta, no i pokażę wam teraz największy absurd The Sims 4, które wyszło zaraz w 2014 roku we wrześniu, także proszę bardzo, postawcie nasze maluchy. I Natalia staje się dzieckiem. Jak to działało, to ja nie wiem. Oczywiście inna Jak widzicie, inny interfejs wybierania aspiracji i cechy, o wiele, wiele brzydszy niż ten, który mamy obecnie. Zobaczmy, jak będzie wyglądała. Proszę, nawet są podobne. Mały geniusz, mól książkowy. Zobaczmy, jak wy z twarzy jesteście podobne. No, całkiem podobne. I to jest największy absurd właśnie. Eliska, idealnie po prostu pokazujesz teraz to, co czuję, widząc te dwie istoty. W każdym razie, jak widzicie, tak wyglądały The Sims 4 w 2014 roku, czyli 4 września na premierze światowej, na premierze w Polsce, 2 września była premiera w Stanach Zjednoczonych. Tak wyglądało to, jak wiecie, i osoby, które zapewne nie grały, wiedzą, i osoby, które grały, wiedzą, że w tym czasie na The Sims 4 jakby wylewał się ogromny hejt. I ja uważam, powiem wam zupełnie szczerze, że ten hejt był całkiem uzasadniony, ponieważ gra była grą bardzo okrojoną, nie dało się w niej zbyt wiele robić, ale dużym plusem jest to, że twórcy The Sims tak bardzo postarali się i po 5 latach od kiedy gra wyszła, ta gra według mnie jest grą, która jest zupełnie inną grą, zupełnie bardziej grywalną i jest w niej teraz miliony opcji. Nawet, kochani, jeżeli ktoś z was ma grę podstawową, to naprawdę da się dużo rzeczy robić w 2019 roku w Simsach 4 w grze podstawowej z wszystkimi aktualizacjami. Naprawdę. Póki co, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i póki co oczywiście dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Zostawcie lajka dla rodziny Pancakes, być może im się życie ułoży, chociaż w bardzo, bardzo podstawowej wersji The Sims 4, bardzo okrojonej. A póki co, tak jak mówiłem, dziękuję wam jeszcze bardzo za oglądanie. Liczę na to, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję i że ten materiał was zaciekawił, bo dla mnie naprawdę był ciekawy i miło było się dowiedzieć, jak właśnie Simsy w takich latach wyglądały i jak dużą drogę przeszło od tamtego czasu. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia w następnym i cześć!